Jak się fajnie wraca z bandytami. Będzie mój bohater tu stał? Nie ma. Chamy. Nie lubię was.
I am macho.
Dobrze, miły panie, pokaż co masz.
I drink el baricón. Esta noche voy a comer panochita dulce.
Pan ma dynamit, ale strasznie drogi. Nie podoba mi się.
¿Qué tal?
Uuu. A to ciekawe.
Si encuentro este cabrón con mi mujer, voy a romper su cara.
Półautomatyczny shotgun. Buffalo. Którego chyba jeszcze nie mogę kupić. Bolt action mam. Pistolet jest. Ten rewolwer jest też ciekawy. On chyba ma 8 naboi w magazynku?
Dicen que hay gente buscando tesoro en Little Tortuga.
Ale jest podobny do tego mojego, więc można używać ich naprzemiennie. Nie wiem, czy nawet nie trochę lepszy. Ale nic tu więcej nie ma. Więc trzeba stąd wychodzić.
See you later.
Witam panią.
About the rifle.
Forgive me, miss. I ain't all there today.
No tyle razy tu już byłem, a nie było zaparkowanego tego pięknego Mustanga tam. Jakaś szkapa. Nie wiem, czy moja, czy nie, więc nie będę kradł. Do góry, do góry, do góry. No patrzcie, jaki biedny kraj. No same konie tylko są. A ja czekam i czekam i czekam na tego wielkiego bohatera. Tego osła. Ja na osiołku chciałem sobie pojeździć. Ale nie ma nigdzie. Co za nędzny koń, kurczę. Przebiegł parę kroków i widać, że się zmęczył. Diaz, wracam. O, Diaz znowu się zaczyna. Z Legend of Dragoon. Da Santa. Czemu nie mogli go S nazwać? Byłoby łatwiej. On chyba stoi sobie tam. Podpiera ścianę. Widać, że jaka była jego ulubiona pozycja na imprezie.
Your Marston! Good news, good news. The coronel himself wants to speak to you. Come.
Co, znaleźliście tego Williamsona i Escalerę?
Dámelo, <laughs> dámelo.
Wreszcie ruszyliście dupę?
Besito, besito.
Don't be so conventional.
O, widzę, że przesłuchanie nadal trwa.
Ah, look at that ass, huh?
Dużo kandydatek macie.
Magnificent. Now save her for later, or I'll kill her and all her family. They're probably rebels anyway, huh? Anyways, it's good to see you, amigo. Good to see you. You know, you are a rare find. A gringo who is also a friend of our country. Bienvenido. We welcome you.
Okay.
Ah, relax, relax. I have some wonderful news for you. Quite wonderful, in fact. You know the men you hunt? They have been captured in Chuparosa. I want you and DeSanta to ride out there, and then you could take possession of them.
Przejeżdżałem tamtędy milion razy, dlaczego jej nie widziałem?
It is my gift to you for all your help, senor. Although part of me wishes that you would remain here and enjoy more of our hospitality, huh?
Thank you, but if it's all the same, I'd like to collect the men.
Tak.
I have a wife and son at home whom I miss.
Ah, don't we all, amigo? Don't we all? <laughs> DeSanta, I want you to take care of Senor Marston. Vámonos, cabrón, go! Adelante! Mi amor! Mi amor!
No już go swędzi. Skubany na stare lata.
Follow me. A wagon has already been prepared.
Penigrę. Wsiada na byka. Nie pójdziesz dalej. You shall not pass.
Come on!
Spadaj, Santa.
Carajo!
I co, okazało się, że tamci są w Chuparosie, tak? Escalera. Już czekam na ciebie. Kochany... O nie. <laughs> Do Santa się zablokował drzwi. Czekam. Skarbie. Ej, bo ci otworzę te drzwi. Łamago jebana. Tak, do Santa. Geniuszu. O tak. Dawaj, pokaż, co potrafisz. Biegnij na tą ścianę, dawaj. Pokaż, że umiesz. Patrz. Widzisz? Ja umiem otwierać drzwi, ty nie potrafisz. Chodź tu. No. To jest moja potęga, dlatego ja tu jestem szefem. Ciekawe, co się stało, że oni nagle znaleźli tamtych.
This is very good news, my friend. Then I say the coronel will find these men for you.
For your sake, you'd best be telling the truth.
You have my word.
After that trick you pulled on me with the munitions train, I ain't sure that means very much.
You have Espinosa to blame for that. Come now, John. After everything we've been through, I think we can trust each other, don't you?
How did you find them?
They were captured just outside Chuparosa. Every rat must come out of his hole eventually. And being held in the church, a chance for them to contemplate heaven before you send them to hell. We have the area surrounded. Oh, cheer up, John. This is what you came for. You're so tense all the time. Come, let's have some fun.
Little competition with my soldiers to see who's the best shot.
Zawody? Może być. Piszę się na to.
Anything's better than talking to you.
Ah, excelente. Okay, each man gets 5 shots at the local wildlife. Whoever kills the most, I will give $25. Carlitos, muéstrale cómo se hace.
Zwierzaczki mam zabijać.
Con mucho gusto. Vamos, gringo.
Gdzie? Ej, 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 ej. O, o fajnie.
You ever take company while you're hunting these outlaws?
Aha, dobra.
I guess it beats getting a real...
Okej. Tak, tak. Dobra, trzymam.
You know, they were not secretive. They might be more inclined to trust you.
Autocelowanie, działaj!
Are you married? Or do you rape young girls like your colonel?
Za daleko. O!
No, I could never touch a woman like that.
Chcę wygrać to!
It's an honor to please you.
Moje będzie cała kasa, moja będzie.
That's why I have to find these men.
I can sympathize with you, Senor Marston.
Dawaj, dawaj, moja.
I admire my country.
Cała kasa moja, cała kasa moja. Jestem pazerny.
Letters, they're trying to take it to me.
A ten jestem biedny, dawaj mi kasę.
No, I never took a wife.
O, wygrałem chyba.
A woman can be a powerful force, like my mother, or a destructive one, like my mother.
Jeszcze postrzelam tam w dupie.
I find it better to avoid them. Too many strong men become weak by giving them to temptations of the flesh. Okay, let's go again. Canizales, es tu turno.
Runda druga? Dawaj.
¡Estoy listo, capitán!
Od razu 4 mam. Wygrywam. O nie. Teraz mam 4.
Got you.
So this means your time in Mexico is coming to an end.
Come on!
I hope so.
You know, I will be sad to see you leave.
No, you won't.
You have helped many people. I'm glad Coronel Allende is able to offer you this gift in return.
Ech. Niegrzeczne ptaszki.
One brave man to another.
Does your brave colonel ever leave his villa? I haven't seen him anywhere near a fight.
To słabi jesteście. Nie macie ze mną szans, dałeś mi kasę. Biedaki jedne.
He's the military commander, but he also governs the province.
Strzelać nawet nie potraficie, bo ja mam autocelowanie.
He must be protected, kept out of harm's way.
Abraham Reyes? Rebel leader? I hear he rides with his men.
And how would you know that? Reyes is a coward, blinded by love for himself. All he does is write songs and poems about winning battles he's never fought in. Now, we have time for one more competition. Molinas, te toca a ti.
Jeszcze?
I can shoot your wings off a fly, señor.
Kurczę, zarobię normalnie miliony tutaj. To przy pomocy autocelowania.
Hey, isn't this fun? Don't you feel more relaxed?
Sure. Whatever you say.
You will when you have Williamson and Escuella.
I'll believe it when I see it.
Wolno mi się Deadeye regeneruje, bo bym sobie trochę więcej postrzelał w niego.
Our men have them completely surrounded. There's nothing to worry about.
Łap to.
No.
Kurde jebane. Ptaki.
Like the 20,000 pesos you promised when you sent me on a suicide mission with Espinosa?
O, jest.
Yes, it has been a busy time for you here in Mexico.
What do you mean?
I mean, you have built quite a reputation for yourself.
Just following orders.
Czy rebelianci, czy armia, tutaj oni się wiele nie różnią.
So many stories of your brave exploits.
Z obydwu stron walczą, bo nie wiadomo co nawet.
Your actions will not be forgotten, compadre.
I tak ktokolwiek prawie dojdzie do władzy, to będzie pomieszanie z poplątaniem. I obydwoje te słowa nie dotrzymują. Królik! Gdzie jesteś? Ty chuju. Trafiłem cię? Nie! No! To się nazywa tego celne oko mieć. Już prawie jestem. Przeskoczę sobie. <laughs> Duży chyba zajmie ten przeskok niż dojechanie. No i pokaż mi, gdzie jest ten.
Here we are.
W kościele chyba mieli być.
Go, my friend. They're in the church.
To jest chyba ten kościół. Bardzo obszerny. Santa, chodź tu. Gdzie oni są? Coś cicho jest strasznie. Jakby mieli być tam uwięzieni. A. Okej. Ja tu nikogo nie widzę. Gdzie masz tego gościa? Ja tu widzę tylko myszy, brud i szczury. I trochę świeczek. Oj, żeście mnie oszukali, nieładnie.
Mr. Master, gracias for your service to this land.
Brzydko jest mnie oszukiwać, panowie. A wiecie, jak to się kończy, jak się mnie oszukuje? Dostaje się kulkę w jądra.
¡Levanten esta pizza, mierda! ¡Levántenlo!
Santa, ty podły chuju, że się tak brzydko wyrażę.
Bastón! Hey! Bastón!
Od początku cię nie lubiłem, wiesz?
You have betrayed this land enough.
Meksykańska świnio.
I hope you have a clear conscience, because you're about to meet God.
My brother, they will kill you if we don't get your ropes off. Over here,
Dobrze przynajmniej, że ten frajer mi pomógł. Chociaż jednego kumpla mam. Uuu, fajnie.
I'm wide open here.
Teraz spalaj do rebeliantów. <laughs> O, jest otwarty? Nie, tędy, dobra. Jest ktoś, kto mi tu rozwiąże moje sznury? Ludzie, ratujcie, ja nie mogę tak biegać. Rozwiązuj mnie, Reyes, pomóż mi.
For you, I arrived when I did.
I guess we're even then.
Now find your weapons and fight these dogs.
No, co ja mam tylko...
Mexico!
Skąd te swoje bronie dostanę? To jest chyba tamto miejsce zaznaczone na tym punkcie.
We will save you, girl.
Aha, tu skrzynka jest. Łapią, łapią, John! Tu się dużo dzieje, ale musisz złapać bronię. O, nie ma jak moje bronie.
Venga, mi hermano, these men try to kill you.
Teraz wam pokażę. Głupia armia meksykańska.
¡Viva la revolución!
Do you all want to die?
Avance!
Ej, nie ma naboi. Scofield Double Action, Wulkanik, ten. Sorry, <laughs> nawinąłem się po drodze.
Fight now! This is your chance for revenge.
No, panowie Meksykańcy. Szykujcie się na śmierć cholery.
Things ain't looking bueno.
Mierda!
Mátenlos!
Nie ma wstawania. Oj, sorry, to był mój... Tu jeszcze jakiś jest na dole. To jest, kurczę, spryciarzyk. I tam na górze zostało dwóch panów. Nie widzę cię. Dobrze się chowasz, muszę do ciebie wejść. Tam chyba Santa też się ukrywa. Dobrze, chodźcie tutaj. Tu jesteś? Gdzie? Gruba mendo meksykańska.
Tu na balkoniku sobie siedzą. <clears throat> Się nimi zajmę. Dobrze, pięknie, Deadeye. Patrz, to ostatnia rzecz, co zobaczysz przed śmiercią. Ach!
Come on then!
Dobra. O, tu ktoś jeszcze. Chyba ten kapitan. Ten grubasek. Chodzimy.
You are
A, pięknie. Główka, kurwo. I ty też. Ach! Jebane śmieci. Dobra, dzięki pomocy tych oto znienawidzonych przez rząd Meksyku ludzi udało mi się jakoś przeżyć.
Today, we have proven that the days of the evil regime are numbered. Soon, we shall be free, living together in a noble republic, justly ruled by fine men. But, el trabajo, the job is not done. Our struggle is not over. We will fight on day and night until local tyrants like Allende are no more. And him and all his dogs are brought to the sword. We